Trener Krzysztof Brede po sparingu z Pogonią Szczecin. Co można powiedzieć o tym naszym pierwszym przetarciu przed rozpoczęciem nowej tury, nowego sezonu?
No można powiedzieć, że wykonaliśmy, wykonaliśmy dobrą pracę, jeśli chodzi o te działania motoryczne, biegowe, bo na pewno tutaj Pogoń była zespołem, który dominował, ale my mieliśmy takie założenie właśnie, żeby dobrze się bronić, dobrze asekurować i po przechwycie piłki wychodzić do kontrataków. Kilkakrotnie udało nam się to zrobić, brakowało tego ostatniego takiego podania albo dobrej finalizacji, ale to, co planowaliśmy, to zrobiliśmy pod względem i piłkarskim, i motorycznym i z tego jestem na pewno zadowolony. Kilku zawodników pokazało, że ten zespół będzie miał charakter takich wojowników, walczaków i tutaj kilka takich elementów mentalnych się pokazało, o które nam chodziło.
No tak jakby można powiedzieć, że ten sparing taki trudny dla Chojniczanki, bo nie dość, że rywal z wysokiej półki, to jeszcze dopiero co wróciliśmy do treningów i tak naprawdę ta drużyna się dopiero tworzy, tak? Ciężko, podejrzewam, dopiero po tych kilku treningach było coś złapać, jak my mamy grać, jakąś filozofię na to.
No tak, faktycznie odbyliśmy w sumie z tą grupą, która dzisiaj była, dwa treningi, w czwartek i w piątek. Były to zajęcia jednego dnia, jak mamy atakować, żebyśmy te podstawowe założenia techniczno-taktyczne w ataku realizowali. I też były jedne zajęcia pod względem założeń w obronie, jak mamy działać. I na pewno tutaj kilka takich elementów złapałem, że zawodnicy wykonywali je. I to jest, to jest dobra, taki dobry prognostyk na to, co czeka nas w najbliższym czasie.
Z tej szóstki zawodników testowanych w dzisiejszym sparingu, myśli trener, że ktoś jeszcze ma szansę tutaj podpisać już umowę z naszym klubem, czy jeszcze za wcześnie? A może już jest ktoś, kto raczej po tym sparingu zakończy swoją przygodę z Chojniczanką?
Nie chciałbym podawać teraz konkretów, bo musimy to jeszcze, powiem tak, na chłodno przeanalizować, popatrzeć. Był dyrektor klubu, był prezes, oczywiście my jako sztab też to przeanalizujemy i wyciągniemy odpowiednie wnioski, żebyśmy zrobili takie mądre ruchy przemyślane, a nie na szybko. Każdy ma szansę, zobaczymy, kogo jeszcze będziemy chcieli sprawdzić, komu podziękujemy, bo na pewno takie rzeczy też będą występowały.
A gdzie jest jeszcze priorytet, jeżeli chodzi o pozycję? Bo przede wszystkim zawodnicy, którzy teraz do nas przychodzili, to zawodnicy defensywni. To podejrzewam teraz czas na ofensywę.
No na pewno, ale w defensywie na pewno też czekamy na powrót Grzesia Szymusika, bo bardzo na niego liczymy.
Na pewno czekamy też na środkowego obrońcę. Na pewno będziemy szukać w działaniach środkowych pomocników, bo, bo, bo brakuje nam na pewno takich ludzi, o których nam chodzi, jeśli chodzi o takie działanie w naszym, w naszej filozofii, w naszym rozumowaniu piłki nożnej. No i dochodzę do tego, co najważniejsze, skrzydłowi plus środkowy napastnik i tutaj na pewno taką pracę będziemy wykonywać, żeby pozyskać odpowiednich zawodników pod wieloma względami.
Dziękuję.
Dziękuję.